Siemanko, z tej strony Kecpierp. W dzisiejszym odcinku będziemy grali, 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 prawdopodobnie też otwierali. Zacznijmy odcinek takimi pięcioma wzięciami, zakręceniami. Może uda się coś specjalnego trafić, a jak nie, no to trudno. Znowu Epic. I mamy coś specjalnego, Dynamitron. Epic. Legendy już raczej nie będzie, bo jak jest coś specjalnego, to już legend nie ma. Dobra, no to mamy. Sklepik mamy w maju, sobie coś tam dokupię. No a teraz zabieramy się za grę. Jak widzicie, mam kapibara i lecimy nią. Zobaczymy, co będzie jako pierwsze. Bardzo bym chciała na pewno w tych trzech rundach zagościć Block Dasha. I to będzie jako pierwsze. Can't Climb, ścigaj się do mety. Mam animację, mam emotki. Więc jedziemy. Siup. A uwaga, atakuje. Spadaj, ja pierwszy. No nie. Au, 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 aj, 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 aj. Ajdź, problemikson, problemikson, mamy problemikson. Houston, Mayday. Mayday, Houston. Oj, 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 oj. Dobra, tutaj hyc. Wow, dobrze, że wybrałem tego niższego skina. I pykaniec, przedostatni. Co będzie w następnej rundzie? Spin go round, ścigaj się do mety. No to lecimy. Piszcie w komentarzu, jakie byście chcieli, żebym nagrał gry.
I bardzo bym was prosił, bo was to nic nie kosztuje, a mi pomaga. Moglibyście, nie musicie tego robić, ale jeśli wam się podoba to, co robię, możecie zostawić subskrypcję i lajka. I w komentarzu możecie też napisać, jaką byście chcieli grę na telefon zobaczyć na moim kanale. W przyszłości może na pewno Minecraft kiedyś tam będzie. No nie no. I odpadamy. Nie jestem jakiś prosem. Odbieram nagrody, no i co? Zmieniamy skina. Tego polećmy. Bardzo ładne. No i teraz zagrajmy sobie w Nerfa. Zobaczymy, czy przyniesie nam szczęście. Nie zauważyłem wcześniej tego jajka latającego, czy to motyl nad jego głową. Chyba wiecie, rozumiecie. I ogólnie pod następny Stumble Pass jak najbardziej będę chciał wykupić. Dobra, lecimy na tego bananiarza. Bananiarz, bananiarz, chodź tu bananiarz. Bananiarz Jan. Skąd to kojarzycie? Jeśli wiecie skąd, to możecie też napisać. Skąd kojarzycie? Skąd kojarzycie bananiarza Jana? Z jakiego filmu? A znaczy od jakiego w sumie youtubera, no bo to film to jakby to był program. Słabiacka ta broń. No i przechodzimy dalej. I co, jak myślicie, co będzie? Bo ja chyba już wiem. No raczej chyba nie inaczej będzie. Uwaga, uwaga. Blaster Blast, nie wiem, jak to się czyta, Blaster Bass czy Blaster Bash. Od razu lecimy po tarczy, nikogo tu nie ma. Siup i nawalamy, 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 nawalamy. Dostajesz, typie, dostajesz. Dostajesz w plecy nerwem. Najsłabszy jest ten pistolet, który teraz mam. No właśnie, to, tak jak mówię. Ucieczka, ewakuacja się robi w tej chwili. Szybko, gazu, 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 gazu. Nie, blokada. Dobra, mam ochronę.
Dobra, dobra. Mamy, lecimy dalej, lecimy, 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 lecimy. Chciałbym najbardziej tego shotguna. Chyba tutaj są te shotguny. Nie no, mam beznadzieję. Już tam to było lepsze, szczerze. To zadaje tyle, co nic. Dobra, od góry, dawaj go, dawaj go, dawaj go. Dawajcie ich. Nie bije mnie, bije mnie, bije mnie, odpadnę, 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 odpadnę. Szybko, gazu, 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 ewakuacja, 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 ewakuacja. Ten tutaj jest na... No i znowu druga runda jako ostatni. No co za pech. Wychodzimy. I też... O, odbieramy. I też jeśli chcecie, to możecie mnie wyszukiwać. Tutaj się nazywam w Stumble Guysie Kacper Pro 2. Będę z chęcią, jak będę, to z chęcią będę z wami grał. Teraz na razie mam tylko dwie osoby, kolegę i jakiegoś tam, który chciał się do mnie po prostu dołączyć, więc jak widzicie, przyjmuję zaproszenia i gram z tymi osobami, które mi wyślą zaproszenie, jak jestem w grze. Więc co? Gramy dalej. Dzisiaj z Stumble Guysa się szykuje taki trochę dłuższy odcinek, bo tak to nie miałem zbytnio czasu. Ale teraz mam czas, mogę grać. Możecie też w komentarzach napisać mi pytania, ja będę na nie odpowiadać. Tylko jak będziecie chcieli mi w komentarzu zadać jakieś pytanie, to prosiłbym w nawiasie kwadratowym bądź zwykłym P, że to jest pytanie. Bo żebym się połapał, potem nie będę musiał szukać, tylko przed nagraniem odcinka sobie wejdę i pyk, wyszukujemy. Ojejku, coś mi nie idzie ten Space Splash. Dobra, platforma... Nie. Nigdy mi tak Stumble Guysie źle nie szło jak dzisiaj. Teraz na tej rundzie, czyżby to była pechowa gierera? Oj, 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 co tu się dzieje?
Dynamino, dynamino, nino, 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 nino. Z kilku przynosisz Space Splash, przynosisz mi pecha. No i przykro mi, widzowie, że to widzicie, ale chyba mi się wydaje, że nie przejdę. Chociaż... No nie. No nie. <laughs> Jeszcze tylko trzy osoby. Jedna, o. No i w pierwszej rundzie, ale... Fatum. Dobra. Ciebie wyrzucam. O, tym sobie zagram. Ostatnio go wylosowałem. No to zaraz wnerfa, Boże. Nie będę ten taki skin, taki. No. Można mi też pisać mity ze Stumble Guys, będę je sprawdzał. Jak najbardziej. Nawalamy, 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 nawalamy. O nie, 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 giniemy, giniemy, giniemy. Szybko, ucieczka, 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 ucieczka. Nie, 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 tu też są typy. Dlaczego tu jest tak dużo typa? Nie, nawalają mnie. Nie, mało życia, mało życia, mało życia, mało życia, mało życia. Na hita jestem u nich. Jestem u nich na hita normalnie. Jeden strzał i po mnie. Dawaj, dawaj, dawaj to. O ja. Ale pech. O, co to? Za kropeczka. A, dobra. No jak widzicie, mam język polski, region europejski. Ja mam niki połączone, bo ja chcę widzieć na przykład, jak ktoś znajomy ze mną gra. Oczywiście, może jeszcze tutaj wyszukam sobie dwie takie osoby. Tojtek 337. Ok. B Z Y Q Q Q. Nie tak? B Z Y. Jest. Zapraszamy. Może przyjmie, może nie. Jeszcze ostatni. Rafa to ja. I możemy grać. Ten skin też nam szczęścia nie przyniósł. Więc może teraz zagram sobie tym, o, albo dragonem, o. Albo nie, kapitanem. O, kapitanem na bank. Może teraz dla odmiany zwykła gierka.
Pewnie się zastanawiacie, dlaczego tu mam tak dużo już wszystkich koronek i w ogóle, bo no jakby niedawno zacząłem nagrywać wczoraj dosłownie. Jak mam tak wszystko rozwinięte, to dlatego, że ja w Stumble Guys gram chyba od 2 lat i dopiero teraz mi przyszło do głowy, żeby nagrać. Wam pokazywać, bo mi nie zależy tutaj na żadnych pieniążkach. I tu zależy na tym, żeby fajnie wam się to oglądało. Siup i logo ich. I znów ich logo. Haha. Ostatnio jak było to koło ninjowe też kręciłem, bo jak widzicie mam shurigenowe, nie wiem, jak to się nazywa, shurigenowe chyba, kroki. Jeśli mnie jest słabo słychać, to z góry przepraszam. Patrzcie teraz, patrzcie teraz, patrzcie teraz, stańcie tutaj blisko mety. No kurczę, chciałem ich wyciągnąć z mety po prostu, wiecie, o co chodzi, nie? Ale się nie udało. Który w końcu przeszedł? Coś specjalnego w końcu przeszło. Tak mówię, bo nie wiem, jest chyba coś specjalne. Widziałem, że jeden wóz wygrał z innym, więc się zastanawiałem. Los Temple. Dobra, no to lecimy. Siup, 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 siup. Gites, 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 siup, kogoś pięściowo, nikomu nie zadałem bólu. Dobra, siup, siup. Oj, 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 oj. Ała! No kurka, jak teraz wyczuć tego nie można za bardzo. Za szybko to znika i się pojawia. No, skoczyć. Nie trafiłem w drążek skakania. Przycisk skakania w sumie. Dobra, tędy najlepiej iść. Oj, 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 oj. Dobra, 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 dobra. Siup, dobra, poczekamy chwilę. Lepiej poczekać niż odpaść. No i nie. Ile osób mnie uprzedziło. Ej, słabo. Słabiusieńko.
No ale dobra. To co, bierzemy teraz Rabbita, albo tego kupiłem go, więc może się przyda. No i tylko stoi, gra ci miejsce. Lecimy, ostatnią gierkę gramy. No i w tym odcinku to chyba będzie wszystko po tych gierkach, bo muszę dzisiaj jeszcze nagrać jeden odcineczek. No ale to, no co, bić się chcesz? No to bij się, jak facet, bij się, jak facet, bij się, jak facet, a nie. Siup, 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 siup. Nie, mamy za słabą broń. Nie, nie dwóch naraz, nie, nie, trzech naraz. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, proszę, proszę, proszę. Wiem, że ja chciałem się bić, ale już nie chcę, poddaję się. Gazu, no ludzie, co to jest? Dobra, mamy najlepszą broń, mi się wydaje, że w grze. Totalnie rządzi ta broń. Brońka. Przechodzimy dalej. Z pomocą innych oczywiście graczy, bo ja się nie spisałem. Niestety. Nie tym razem. No i kto by się spodziewał tej mapki? No kto by się spodziewał? Nikt. Jak ty mogłeś się jej spodziewać, widzu lub widzko? Jak? Jak mi powiesz, że się spodziewałeś tej mapki, to ja ci nie uwierzę normalnie. Bo się tego nie da spodziewać. Jak to mówię, spodziewaj się niby niespodziewanego, no ale... Chodź tu, gdzie uciekasz? Gdzie uciekasz? Nie, dla pieska kiełbasieszka. Taki cwaniak z ciebie zabierasz, a potem się chcesz bić? Serio, to gówniane gówno. Dobra, może coś chociaż na górze będzie. Szybko, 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 szybko zabieramy innym graczom. Ho, ho. Lecimy, tarcza, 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 lecimy, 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 lecimy. Tutaj są słabiaki. Mało życia mają. Dawaj ich, no dawaj was. Ho, ho. Nie możesz się ruszyć, nie możesz się ruszyć, możesz się ruszyć, ała. Nie bijcie mnie wszyscy na raz, bo to jest nie fair. To wam się nie chce bić, nara. Spadawała. No, chodź tu, chodź. O, ty cwaniaku. Dobra, i tak miałem z tobą esa.
No i do finału przechodzimy. Coś czuję, że ten finał to będzie śmierć na miejscu. Śmierć na miejscu, mówię wam. O, chyba że nam się uda, bo czasem było tak, że dzieliło mnie 20 sekund od wygranej. Jak się byśmy się gdzieś dobrze zbunkrowali, to kto wie, kto wie. Dobra, zabieramy. Ty małpo jedna. Chodź tu teraz, już nie ma ciebie. Zabrałeś mi to, co chciałem. To, co chciałem. To, co chcieć chciałem mieć. Dobra, czekamy, czekamy i leci tu, leci tu, leci tu, leci tu, leci tu. Chodź tu, smrodzie. <laughs> Dobra. Nie, brońki to ja zmieniać nie chcę, ale to z chęcią wezmę. No szkurka wodna, na razie jeszcze nikt nie odpadł. Bardzo. O, ty masz tą sowiecką broń. No to słabo, gościu, słabo. Co się zbunkrowałeś i zaraz będziesz się bał mnie, tak? Mam lepszą broń od ciebie. Chodź tu. Ty skurczybyki, wy skurczybyki, chodź tu. No nie gadaj, że będziesz uciekał przez całą mapę. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj go, dawaj, dawaj tego trolla. Dojeżdżamy go. I teraz ciebie, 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 ciebie. Kurczak, giniesz. Nie trafisz, nigdy mnie nie trafisz. Nigdy mnie nie trafisz. Dawaj, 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 dawaj go. Nie, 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 nie. Nie zabij mnie, nie zabij mnie, nie zabij. Ewakuuję się, co? Boi się. Widzę strach w jego oczach. Dobra. Chodź tu, Frozen Valkyria. Co? Znaczy nie Frozen Valkyria, tylko ogólnie Valkyria. Gazu uciekać. Gazu. Dobra, dobra, dobra. Mam nadzieję, że doczekamy do stopera się. Do stoperanta. Dobra, czekam, czekam tutaj teraz. Nie ruszam się z tym na razie. O, super. Wezmę sobie taką samą broń, jaką mam. Ale co, wymienić zawsze można. Mimo że ma się taką samą. Ale co tam.
Dobra, ładujemy sobie życie i lecimy na nich. Lecimy na nich. O, dobra, szybko tarcza. Trzeba ich pokonać, bo tak to nie może być, że my do stopera wszyscy dojdziemy. Chodź tu, nie znajdziesz tam nic. Brane było. <laughs> Pa jakiś ziomek. Dobra, wy się tam pobijcie, a ja wam nie będę przeszkadzał. Też jest, widzę, obity. <laughs> Czemu uciekasz, jak masz tyle życia? Czuję się zagrożona i dlatego uciekam. Chodź tu, nie uciekniesz przede mną. Nigdy mnie nie złapiesz, nigdy mnie nie złapiesz. Tak sobie śpiewałem pewnie. Nie, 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 nie. Dobra. RIP ona. Dobra, gazu, gazu, gazu. Łapiemy żyćko, żeby nam nie zabrali. Na maksa. Jeszcze tylko dwie osoby muszą odpaść. Dwie osoby. Nie jest to trudne do zrobienia, żeby zabić dwie osoby. Ale do najłatwiejszych też nie należy. Na razie zbieram żyćko. Jeszcze jedna osoba. Czyli pewnie ta, która dobiła tą wcześniejszą. Pewnie tak. Dobra. Jedna osoba pewnie ma na fulla życie. Tylko czeka, aż taka osoba jak ja przyjdzie i ją zacznie atakować. I wtedy ona sobie złapie. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Nie, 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 ucieczka, ucieczka. Dobra, mamy stopera. Musimy przeżyć do stopera albo go zabić. Ja liczę, żeby uciekać przed nim i dojść do stopera. To tylko minuta, to tylko minuta, już nawet nie cała. Nie, nie goń mnie, ja nie chcę umierać. Nigdy mnie nie złapiesz, nigdy mnie nie złapiesz. Dobra, nadziej się, proszę, nadziej się na tamto. Nie, przypał, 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 przypał mamy. Przypałowiec ja jestem. Dobra, odrodzenie życia, tarcza, gazu.
Nie, on siedzi mi na ogonie. Nie, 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 nie. 14, 13, 12, 10, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5. Nie obijaj mnie. Dobra. 3. Nie, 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 jak? Nie. Nie, nie, nie zgadzam się. Nie. Nie wierzę w to. Nie wierzę w to. Dobra, no i tym prześmiesznym akcentem kończę ten odcinek.